Witam Was bardzo serdecznie. Jest mi niezwykle miło powitać Was tydzień przed naszym szkoleniem. Mnóstwo przygotowań, mnóstwo pracy. Jak widzicie, jesteśmy już w ferworze walki i cały czas nakręcamy, montujemy, przygotowujemy to, co będzie się pojawiało na ekranie sali kinowej Kina Iluzjon. Dzisiaj przyjechały certyfikaty, mamy ich 47. Przepiękne, zaprojektowane specjalnie dla Was. Na każdym takim certyfikacie podpisze się każdy z prelegentów naszego spotkania. Będą oczywiście w antyramach, to dla każdego uczestnika. Wypisałem sobie dzisiaj tak. Fotel obrotowy, greenbox, głęboki fotel i make-up. To sobie zażyczyła Anna Plaszczyk na swoje szkolenie, bo ona będzie opowiadała, jak radzić sobie ze stresem, ale także jak przygotować się do nagrania. To wszystko 22 marca dla 47 wyjątkowych osób, które zdecydowały się przyjść na nasze szkolenie. Aha, bilety się już wszystkie sprzedały, więc bardzo Wam dziękuję za taką niespodziankę. Nie spodziewałem się, że takie duże zainteresowanie będzie naszym szkoleniem, ale już teraz informuję wszystkich, że 24 maja po raz kolejny odbędzie się nasze szkolenie do dzieła. Już nie w kinie Iluzjon, w nowym miejscu, w trochę innych warunkach, ale będziemy chcieli Wam pokazać, że tak naprawdę w każdym miejscu jesteśmy w stanie wyprodukować wideo i w każdym miejscu jesteśmy w stanie w nowoczesny sposób pokazać Wam, jak montować, jak obrabiać, jak oświetlać, jak kadrować. Dziękuję raz jeszcze, do zobaczenia 22 marca. Cześć!